Cześć, tutaj vdr, witam was w nowym odcinku na moim kanale i będzie to ostatni film z takiej miniserii czołgów z operacji świątecznych w tym roku. Będzie to amerykański niszczyciel czołgów 8 poziomu XM66F, który jakby tak trochę zmrużyć oczy, może być śmiało pomylony z Viperą, czyli z czołgiem, który był chyba rok temu w paczkach, tak mi się wydaje, albo 2 lata temu, jakoś tak. W każdym razie można go pomylić z Viperą, bo jego charakterystyka jest taka podobna do tego, co mamy w Viperze, chociaż są pewne różnice i to za chwilkę postaram się wam powiedzieć, jak one wyglądają. Zagrałem sobie kilka bitew tym czołgiem, czy właściwie tym niszczycielem czołgów, jak powinienem mówić, pewnie i tak się będę mylił. No i chciałem wam go pokazać. Czołgi, które do tej pory recenzowałem, no powiedzmy sobie, nie były wybitne, tak? Nie były wybitne i szczerze, tak nie wiem dlaczego, ale liczyłem na to, że ten czołg będzie najlepszy. Zaczniemy sobie od armaty. Omówimy sobie armaty szybko. 400 uszkodzeń na strzał, czyli całkiem spoko. 232 mm penetracji na zwykłym pocisku przeciwpancernym, 276 na podkalibrowym. O, to jest taka penetracja niby spoko, ale jak na TDK to nie jest tak dobrze, wbrew pozorom. 60 mm na burzakach. I te burzaki się trochę przydają, sami z nich kilka razy postrzeliłem jakieś lżej opancerzone czołgi. 9,5 sekundy czas przeładowania i to trzeba zaznaczyć, bo DPM tego czołgu jest niezwykle wysoki. On nie dysponuje magazynkiem, więc strzelacie normalnie, więc ten DPM po prostu jest wysoki. Mamy 2,5 tysiąca uszkodzeń na minutę i to jest takie podstawowe jeszcze, bez jakichś tam perków dodatkowych, bez żarcia, dosyłacza i tak dalej, i tak dalej. Celność 0,38, tutaj szału nie ma, aczkolwiek nie ma tragedii też, to działo jest takie w porządku, bym powiedział. Przy tym DPM raczej nie mogliśmy się jakiejś snajperskiej armaty spodziewać. No i czas celowania 2 sekundy, to też jest ok. Gra się tą armatą całkiem, całkiem dobrze. Czołg posiada bardzo dobre opuszczenie działa, 10-stopniowe, nie jest ono fantastyczne, ale jest w zupełności wystarczające. Prędkość jazdy tego czołgu to jest 35 km na godzinę podstawowa i punkty wytrzymałości, które wynoszą raptem 1300. No i tutaj zaczynają się lekkie schody, ponieważ jest to ogólnie, porównałem go z Viperą, bo ogólnie jest to podobny rodzaj czołgu, czyli jest to czołg raczej, który powinien chować kadłub, ponieważ nie ma go zbyt dobrze opancerzonego, do pancerza za chwilę przejdziemy.
Powinien grać z górek, czyli żeby być raczej nad przeciwnikiem, bo wtedy jest w stanie ukryć swoje weak spoty na wieży również. No ale tych punktów wytrzymałości nie ma za dużo, jakby jak trzeba już przyjąć jakieś strzały albo wylosuje was na wyższe tiery, to mając 1400 punktów wytrzymałości jesteście w stanie zejść na dwa strzały od niektórych czołgów 10 tieru na przykład. Czy nawet dziewiątki, niektóre mają na tyle mocne działa, że są wam w stanie jakieś inne TDki, tak, są wam w stanie zrobić naprawdę bardzo dużą krzywdę. Takie są podstawowe jego parametry. Ta wieża wychyla się w prawo i w lewo w zakresie 30 stopni, czyli jest to wystarczające, aczkolwiek bywa czasem irytujące, bo chciałoby się troszkę bardziej bokiem czasem wyjechać i na jakichś takich ciasnych miejscach niektóre czołgi potrafią was szturchać, potrafią was przepychać, a jak stoicie na maksymalnym wychyle działa, no to wtedy to działo wam się przesuwa i tak dalej, to utrudnia trochę strzelanie. To jest naprawdę upierdliwe, nie lubię, jak ktoś mnie właśnie w takim czołgu przepycha, bo po prostu ta wieża nie obraca się za szybko i nie nadąża czasem za tym, jak ktoś was obraca po prostu, czy szturcha gdzieś tam trąca, przejeżdżając koło was. No ale jest ta obrotowa wieża, więc mimo wszystko wyjeżdżanie gdzieś za osłon, wyjeżdżanie za rogu, oddawanie strzałów jest na pewno dużo wygodniejsze niż na pojazdach bezwieżowych. Do czego można to porównać? Tak jak mówiłem, do Vipery można porównać ten pojazd, trochę do T28 prototypa, ale jest pewien czołg, o którym powiem wam w trakcie bitew, który od niego jest lepszy, a nie jest TD-kiem, ale to za chwilkę do tego przejdziemy. Na razie skupmy się może na pancerzu, bo to bardzo istotne w tym czołgu w końcu. No to skoro skupiamy się na pancerzu, no to mamy pancerz tego czołgu, ale mamy go tylko połowę, ponieważ kadłub jest wyjątkowo lekko opancerzony, 160 mm, 170 mm to jest naprawdę bardzo mało. Każdy czołg, który spotkacie na swojej drodze, nawet szóstego tieru, powinien nie mieć większego problemu, żeby was przebić, czyli chowamy kadłub za wszelką cenę. No niestety na wieży też mamy dwa duże weak spoty i zobaczcie te tutaj wartości. 58 mm, 100 mm, tutaj też 100 mm. Trochę są te włazy zasłonięte jarzmem, tak? Ale czy to będzie problem trafić w to? No nie ma problemu. Przekonałem się o tym w kilku bitwach, że tak naprawdę każdy jest was w stanie tutaj spenetrować i za każdym razem, kiedy próbujecie oddawać strzałę, wyjeżdżacie gdzieś na górkę, wyjeżdżacie zza rogu, cokolwiek robicie, nawet jeżeli macie ten kadłub totalnie schowany, to i tak istnieje niestety duża szansa na to, że zostaniecie przebici. W Viperze wiemy, jak jest. Ten pancerz jest dużo mocniejszy, nie ma takich realnych weak spotów. Czasem ten daszek w Viperze potrafi przyjąć strzał od jakiegoś większego kalibru, bo się robi overmatch i tam wchodzi. Tutaj Niestety czegoś takiego nie ma. Dodatkowo mamy jeszcze taki weak spot, który jest tutaj, no jak spojrzycie, to jest taka wypustka, jakiś wizjer czy coś takiego w tym pojeździe i on też jest weak spotem. Może on się nie świeci na zielono dla czołgów, które mają 240 penetracji, ale jeżeli tej penetracji macie już 270, czyli jesteście jakimś dziewiątym tierem albo 10. tierem, albo zwyczajnie strzelacie z pocisków goldowych, no to wtedy wbijanie się w to też nie stanowi żadnego problemu. Jest to jeszcze łatwiejszy punkt do przebicia niż trafianie tutaj w te włazy, więc jak na czołg, który ma polegać na swoim pancerzu, ten pancerz ma raczej symboliczny miejscami. Z daleka oczywiście macie szansę, że coś tam się ześlizgnie, że ktoś nie trafi i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie oszukujmy się, to nie jest czołg do stania z tyłu i kampienia. Side scrap nieistniejący praktycznie. Jakbyście nie wyjechali, to zawsze ten pierścień będzie do przebicia. No i oczywiście te włazy. Ponieważ są po dwóch stronach, to nie ma tak, że z prawej strony jak wyjeżdżacie, to macie go schowanego, a z lewej nie schowany na przykład, tak? Jeżeli jest jeden. Są dwa, więc zawsze można w nie przycelować. Jeżeli zagramy na to opuszczenie działa, no to też nie jest idealnie, bo jak sobie spojrzymy, no to macie tutaj cały czas, są miejsca, gdzie można trafić, można w to strzelać, to jest 250 cały czas, więc tak jak mówię, no dla ósemek na zwykłej amunicji może to jest rzeczywiście miejsce nieprzebijalne w większości przypadków, ale dla wyższych tierów zero problemu. No i pokazuje nam się taki wredny pasek jeszcze tutaj, chociaż myślę, że mało kto będzie z niego korzystał, bo po prostu te miejsca są tak oczywiste i tak duże, a to się dopiero pojawia tak naprawdę gdzieś tam w momencie, kiedy jesteśmy dobrze ustawieni. Nie? Zobaczcie, jakbyśmy mieli opuszczenie działa takie trochę mniejsze, tak? Czyli takie 7 stopni. Nie gramy na maksymalnym opuszczeniu działa, tylko mamy 7 stopni, tak? No to tutaj ten pasek będzie cały czas widoczny praktycznie. Chyba że będziecie zupełnie zasłonięci, ale no nie oszukujmy się, nie będziecie za każdym razem mieli takiej idealnej pozycji. Side scrap, tak jak mówię, nie istnieje. Od boku ten czołg tutaj ma bardzo mało pancerza, to jest 50 mm, czyli burzaki wchodzą w grę jak najbardziej. Dla wielu czołgów tutaj przebijanie go będzie zero problemu i tak samo w kadłub. Tutaj strzelanie z burzaków w bok tego pojazdu. Wieża jest jeszcze całkiem przyzwoicie opancerzona, ale cały ten kadłub i cały ten wielki kuper niestety bardzo słaby, 50 mm to jest za mało, żeby nie bać się burzaków od czołgów, które potrafią mieć tej penetracji. Nawet takie zwykłe czołgi mają po 50, 60, 70 milimetrów, centymetrów. Chciałbym milimetrów penetracji. Nawet on ma ile tam 65 bodajże, więc on sam byłby się w stanie penować tutaj w tył, więc Jaki pancerz jest, każdy widzi. No Vipera to nie jest. No dobrze, skoro mamy omówiony pancerz, który jest szczątkowy, no to przejdźmy sobie do omawiania innych rzeczy. Zaczniemy od wyposażenia. Turbo, oczywiście 35 km na godzinę to nie jest super prędkość, 39 to już wygląda trochę lepiej. Dodatkowo ten czołg dostaje trochę żwawości z tych koni dodatkowych. Punkty wytrzymałości, tak jak mówiłem, jest ich mało, bo to jest niszczyciel czołgów. Jeżeli chcemy grać agresywnie blisko, no to tych hapeków będziemy potrzebowali po to, żeby trochę dłużej przeżyć. No i dosyłacz, oczywista oczywistość, bez dosyłacza raczej nikt nie wyjeżdża na bitwę. Modyfikacje polowe. Tutaj sobie dałem do wytrzymałości zawieszenia i do utrzymywania prędkości przy jeździe w każdym terenie, po to, żeby znowu mobilność mu poprawić, celność armaty, ponieważ czas skupiania taki wejściowy jest całkiem niezły, no i zasięg spotowania, a na dodatkowym slocie wziąłem sobie tutaj żywotność, bo drugi to jest zwiad, a nie oszukujmy się, zwiad nie będzie potrzebny na tym czołgu, więc lepiej wziąć po prostu sobie bonus do tych HP-ków. Załoga pięcioosobowa, dwóch ładowniczych, więc perki ładowniczych dość szybko możemy mieć dobrze zrobione. Oczywiście braterstwo broni, naprawa, u dowódcy oba perki na zasięg spotowania, czyli zwiad i rozeznanie w sytuacji. U celowniczego strzał z biodra plus snajper. Kierowca to jest jazda terenowa, znowu, żeby poprawić mobilność, czystość i porządek po to, żeby się nie podpalać, bo jak macie ten wielki kuper z tyłu, no to czuję, że podpały tu mogą iść dość mocno. No i ładowniczych, na obu ładowniczych oczywiście intuicja, dodatkowo bezpieczne magazynowanie na jednym, na drugim desperat, ale jak wybierzecie sobie zamiast desperata coś innego, to myślę, że też powinno być całkiem, całkiem w porządku. Ogólnie pojazd jest no rozczarowujący. Tak to delikatnie ujmę, chociaż muszę przyznać, że udało mi się nim rozegrać przyzwoite bitwy, natomiast to są takie bitwy, gdzie nie można być zbyt agresywnym. Jak próbowałem na początku grać nim zbyt agresywnie, to po prostu dostawałem po tych garach i byłem farmiony, bo jesteście w stanie mało, z bliska jesteście w stanie bardzo mało strzałów odbić. Z daleka w porządku. Natomiast no, nie jest to czołg do grania z daleka, moim zdaniem. Nie wiem, może ja się mylę, może powinno się tutaj założyć siatkę maskującą albo wydech i tak dalej, ale jego bazowy kamuflaż jest na tyle niski, że moim zdaniem to nie ma kompletnie sensu żadnego. I ten czołg ma charakterystykę właśnie takiego wieżowca, grającego na górkach, grającego blisko, agresywnie w mieście. Ma wysoki DPM, to jest jego duży plus, więc tak to wygląda. Przejdźmy sobie po prostu do bitwy i zobaczycie bitwę na tym pojeździe i sami sobie będziecie mogli ocenić, a ja wam postaram się pewne rzeczy jeszcze pokazać. No jesteśmy na amerykańskiej mapie Dembina, amerykański czołg, amerykańska mapa, więc wszystko się zgadza. Jak widzicie, zestaw ten, który proponowałem w garażu, czyli dosyłacz turbo i wzmocnienie, ulepszone wzmocnienie, które daje hapeki i na przykład wytrzymałość gąsienic. No i pojedziemy sobie na zielone, dlatego że o właśnie no city please, BZ pisząca no city please. Uznałem, że skoro BZ nie chce jechać do miasta, to jechanie do tego miasta z Tygrysem 2 na przykład i z być może z ISem 5 nie jest najlepszym pomysłem. No może jeszcze ten H by tam pojechał, chyba nawet ten H jedzie, ale ogólnie postanowiłem się troszkę podporządkować, chociaż sam też chciałem jechać tamten rejon, dlatego że miasto jest ogólnie płaskie. No jest tam kilka miejscówek z takimi wystającymi murkami, gdzie można schować kadłub, ale ogólnie jest tam dość płasko, natomiast ten czołg, tak jak mówiłem, nie lubi płaskich <laughs> powierzchni i nie czuje się na nich zbyt dobrze, więc będę próbował grać na wieży po to, żeby jakkolwiek wystawiać ten pancerz, którym mogę coś odbić, a nie ten, na którym na pewno coś zbiorę. Zobaczcie, pojazd jeździ całkiem nieźle. Jestem w stanie jechać równie szybko jak SMV CC67, nie dużo gorzej ST1, pomimo że ta moja prędkość maksymalna nie jest najwyższa, to jednak dynamika pojazdu jest całkiem niezła, no bo mam te wszystkie perki zrobione na jazdę, mam modyfikację na jazdę, mam turbo wrzucone w końcu i tak dalej, i tak dalej, więc jeździ to całkiem nieźle. Nie jest to jakiś strasznie ociężały kloc, tutaj pod tym względem jest całkiem nieźle. Działo też jest całkiem przyjemne, bo widzieliście, ta celność, nie jest ona może jakaś strasznie, strasznie wysoka, ale nie jest też zła. Czas skupiania jest przyzwoity. No i ten DPM, który tutaj powinien przede wszystkim dawać radę i który powinien dawać radość też z gry tym pojazdem. Jeżeli dojedziemy na jakąś pozycję, gdzie nie będą przeciwnicy do nas strzelali, będą zajęci innymi celami albo będą przeładowani na przeładowaniu, no to wtedy można bardzo szybko zadać kilka szybkich ciosów i takiego delikwenta spacyfikować. Natomiast gorzej, jeżeli zaczną do nas strzelać. Nie wiem jak z artylerią, bo sądzę, że ten Cooper tutaj może przyjmować mocno od artylerii, jeżeli od boku dostanie albo od góry. Nie wiem ile tam jest pancerza, nie sprawdziłem szczerze, ale domyślam się, że nie za dużo, skoro na boku jest 50, to na górze pewnie jest ze 30 albo i mniej. I po prostu jest to bardzo duży element, który pewnie artyleria będzie w stanie trafić. Nawet nie mówię, że specjalnie, ale przypadkowo po prostu i zrobić wam dużą krzywdulkę. Armata jest spoko, prędkość jazdy jest całkiem niezła, natomiast no, ten pancerz wieży jest dla mnie dyskwalifikujący ten pojazd. Tak jak mówię, da się nim coś zrobić, natomiast raczej trzeba grać jako support. Nie jesteście tutaj taką Viperą, która jest w stanie dobrze ustawiona sama przytrzymać całą flankę. Nie jesteście TSM 5, który też ma super DPM, też fajnie strzela, ale ten jego pancerz jest dużo mocniejszy, tak? Nie jest go wcale tak łatwo przebić i on zawsze kilka tych strzałów jest w stanie zatrzymać. Powiedziałem, że jest pewien czołg, który jest lepszy w tym, co robi ten Tedek, A nie jest czołgiem ciężkim. Wiecie, co to jest za czołg? To jest T832 albo T32 drzewkowe po prostu. To są pojazdy, które mają dużo mocniejszą wieżę, mają obrażenia, no trochę niższe, fakt, ale DPM mają całkiem przyzwoity. Jeżdżą bardzo podobnie i tak naprawdę jedyne, w czym odstają, no to nie mają aż takiej dobrej penetracji. Na podstawowym pocisku przynajmniej, no tam na Goldzie chyba też mają troszkę mniej, ale nie są to jakieś kolosalne różnice. I tak naprawdę, jeżeli chcielibyście sobie wziąć amerykański pojazd, którym będziecie grali na wieżę i będziecie się czuli bezpiecznie wystawiając tą wieżę, no to powinniście sobie wziąć T832 po prostu, jako czołg premium, bo on po prostu jest lepszy w tym, czym miał być dobry XM66F. Moim zdaniem sens istnienia tego czołgu, tego TDK, w momencie, kiedy jest też Vipera w grze, no to nie ma większego sensu, tak? No Vipera oczywiście ma gorsze działo. Ja nie lubię Vipery z tego względu, że ona po prostu ma strasznie złą armatę. Natomiast no na Viperze jak dobrze stanę i się dobrze ustawię, to jestem prawie pewny, że nikt mnie nie ruszy. Muszę uważać oczywiście na większe kalibry, ale ogólnie wiem, że ta Vipera zniesie swoje pociski odbije. Tutaj niestety nie mam takiego przekonania, bo jakbym się nie ustawił, gdzie bym nie patrzył, to zawsze jest jakieś miejsce, w które można mnie przebić. I miałem bitwę nawet na siódmych chyba i szóstych tierach i te szóste, siódme tiery były w stanie mnie tutaj po tych garnkach dość skutecznie nawalać. Oczywiście nie były to duże uszkodzenia, no ale mimo wszystko były w stanie mi oddać. Przy takiej Viperze nie byłyby w stanie zrobić tak naprawdę nic. Teraz będzie odrobinka spokojniejszej gry, bo jak widzicie, przepchnęliśmy tą południową flankę do końca, udało się Ferdka zniszczyć i ja postanowiłem pojechać tędy. Ogólnie moja rada jest taka, a propos mapy, skoro już na niej jesteśmy i teraz chwilę będę stał w krzakach, jeżeli zajmiecie sobie południową flankę, to nigdy nie przejeżdżacie tędy. Ustawiając się tutaj wszędzie, po prostu wystawiacie się tym wszystkim czołgom. Wystarczy, że stoi jeden czołg tutaj albo tutaj, jesteście wyspotowani, jesteście martwi, cokolwiek zrobicie. Jedyną najrozsądniejszą metodą jest właśnie podjeżdżanie takie jak ja tutaj, czyli na tej pochyłości będąc schowanym, tylko to też jest ważne, żeby wasza drużyna miała zajęte tutaj to miejsce, albo przynajmniej, żeby żadna z drużyn tam się nie znajdowała. I wtedy jesteście bezpieczni, możecie grać, wychylać się, grać na wieżę. O, na tego kolegę właśnie czekałem, nawet sobie burzaki załadowałem. 507, ładnie tutaj trafiony ten burask, ten drugi strzał, z tego co pamiętam, nie wejdzie dokładnie, bo był tak słabo przycelowany. Ale właśnie na tego kolegę czekałem, nie chciałem wjeżdżać zbyt agresywnie, bo on by mi tutaj krzywdę pewnie zrobił, a tak to ja go wysłałem do garażu i mamy sprawę praktycznie załatwioną. 11 do 8, warto było poczekać, cierpliwość się opłaciła. Podjedziemy sobie spotnąć RHM-a i pomalutku ta bitwa będzie się kończyła. Ja wiem, że nie pokazałem za dużo w tej bitwie takiego mięsa z tego czołgu. To mogliście zobaczyć trochę przy omawianiu, bo tam miałem bitwę na Westfieldzie i ją prawdopodobnie wrzucę, żeby ona sobie tam w tle leciała. Natomiast uwierzcie mi, że przez te kilka bitew, bo chyba 6 albo 7 bitew zagrałem, nie potrzebuję więcej bitew, żeby się z tym czołgiem zapoznawać. Nie przepadam za nim. Tak jak mówię, jeżeli bym chciał zagrać czymś, co ma twardą wieżę i w miarę przyjemne działo, no to po prostu nie wybiorę tego pojazdu. Liczyłem na to, nie wiem dlaczego zupełnie, że ten będzie najfajniejszy z tych wszystkich czołgów i jestem nim totalnie zawiedziony, więc jest chyba najsłabszy z tych wszystkich pojazdów, które tutaj omówiłem. Nie wiem, może ten japoński jest od niego słabszy, ale ten japoński ma jednak mimo wszystko lepszy pancerz, więc może nie ma takich obrażeń, może ten DPM jego jest dość niski, ale za to potrafi coś odbić. No nie wiem. Sami musicie ocenić, który z tych czołgów jest najlepszy waszym zdaniem. Zobaczyliście 4, zobaczyliście tego niemieckiego Tiger Mausa, Obiekta 752 i Type'a 63, więc wszystkie cztery czołgi, które będą z paczek, zostały przeze mnie omówione rzetelnie, najlepiej jak potrafiłem. Macie wszystkie plusy, macie minusy. Czy będziecie kupowali paczki, to już od was zależy. Ja was nie namawiam, jak zwykle, dobrze się zastanówcie. Natomiast jeżeli byście chcieli wygrać jakieś paczki, to pamiętajcie o tym, że u mnie w ciągu grudnia na streamach będą takie losowania od czasu do czasu. Będą dla wszystkich również losowania, więc będzie można przyjść, spróbować dać sobie szansę, a nuż coś się fajnego trafi. Więc zapraszam was na te moje streamy i dziękuję bardzo za obejrzenie tych czterech filmów, zostawienie łapki w górę, komentarze, bo to naprawdę bardzo pomaga. W ogóle w tym miesiącu prawie 20 filmów na kanale, więc trochę się to rozbujało, troszkę się wziąłem za tego YouTube'a. Mam nadzieję, że się wam to podoba. No, a w niedzielę będzie Burza Półmózgów, nowa Burza Półmózgów. Dzisiaj będziemy z Chudym nagrywali, a jakie będą tematy, no to już zobaczycie w niedzielę. No to tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się i powodzenia w otwieraniu paczek. Pa, pa.